Witajcie kochani! W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak można podróżować, mając właśnie przesiadkę, żeby bezsensownie siedzieć właśnie na lotnisku. Dlatego dzisiaj nie porozmawiam za bardzo o kuchni, a pokażę wam właśnie sposób, jak można to zrobić. Dlatego zapraszam was na mur chiński. Chiny! Woo! Cześć, jestem Janek Słowiński, a to jest kanał Szukając Smaku. Przez przypadek zgodziłem się na wyjazd ze znajomymi do Azji. Nigdy nie potrafiłem wysiedzieć w jednym miejscu. Uwielbiam poznawać nowe smaki i w tym samym czasie wpadłem na pomysł, aby kręcić kulinarne vlogi. Tylko nie miałem żadnych pieniędzy. Ale najpierw. No i słuchajcie, mamy pierwszy etap podróży przed sobą. Jedziemy do Warszawy z Gniezna. No i zaczynamy. Hej! W kolejnych odcinkach opowiem wam, jak udało mi się zarobić pieniądze na wyjazd. Nie ukrywam, było to również spontaniczne. A teraz podzielę się z wami pewną informacją. Męczy mnie podróż pociągami. Na szczęście wtedy słucham muzyki. Niestety w tym momencie popsuły mi się słuchawki. Ale zająłem sobie czas kręceniem materiału. No i jesteśmy, słuchajcie, w Warszawie. Powiem wam tak, a generalnie już jestem zmęczony podróżą, a to były tylko zupełnie 3 godziny, bo tyle jechałem. No śmiesznie, śmiesznie, zobaczymy właśnie jak to będzie dalej. Teraz na szczęście będzie ten miły element, bo pójdziemy coś zjeść, pójdziemy później odwiedzić kumpla, ale to wszystko będzie później właśnie widoczne. No nie wiedziałem, że jest tak zimno. A jutro mamy przesiadkę w Chinach, w Pekinie i ma być, słuchajcie, 4 stopnie, jak dojedziemy.
I wtedy bach, nie strzelam.
Z racji, że się dawno nie widzieliśmy, postanowiliśmy, że zjemy u Maćka w mieszkaniu i troszkę pogadamy. Miło! Jesteśmy już na lotnisku. Niedługo zaczniemy odlot, więc naprawdę będzie myślę super. I jesteśmy w Chinach. Z uwagi na to, że mamy przesiadkę, musieliśmy zamówić wcześniej transport, który nas dowiózł pod sam mur chiński i odwiózł z powrotem na lotnisko. Dzięki temu wyrobiliśmy się, nawet byliśmy przed czasem. Co ciekawe, sama droga zajęła nam tylko 1,5 godziny.
Jest to bez wątpienia miejsce pełne kotów. Jak widać tutaj. Aby dostać się na mur chiński, mieliśmy dwie opcje. Albo jechać kolejką, albo iść na pieszo. Oczywiście wybraliśmy tą drugą. Nie widząc jeszcze muru, mogliśmy się zachwycać widokami. No i nie ukrywajmy, był to wyjazd po kosztach, a wejście było za darmo. Poza pięknymi widokami, drogę na mur urozmaica widok drzewa. Drzewa z monetami. Ludzie wbijają monety po to, żeby mieć w przyszłości szczęście. Wysiadając na lotnisku w Pekinie, mówię, jak my to targniemy, jak my damy radę w ogóle iść, jak nie mamy siły, nic totalnie. Ale słuchajcie, jak... <laughs> Co tu więcej mówić? Po prostu spójrzcie na ten widok i jest coś wspaniałego. Coś, czego nie da się po prostu opisać słowami. Sam krajobraz już jest przepiękny. A co do tego, jak dodamy jeszcze mur, jego długość wynosi 2400 km, ale zaledwie to jest cząstka tego muru, co był kiedyś. Dawniej wynosił 21 196 km. Niewyobrażalnie dużo. Dla wielu osób wejście na mur jest dość dużym wysiłkiem, ponieważ są momenty, gdzie jest bardzo stromy i naprawdę nieźle trzeba się namęczyć, żeby wejść na samą górę. W pewnym sensie mur można nazwać grobowcem, ponieważ ciała robotników były grzebane w fundamentach. Straszne jest to, że osoba, która pozwoliła sobie na drzemkę podczas pracy, została zakopywana żywcem. Nawet będąc teraz w Chinach, nawet przejazdem, nie myślę <laughs> o jedzeniu, a właśnie jestem po prostu zszokowany tym, jak to w ogóle wygląda. Myślałem, że jest zupełnie inaczej. Mniejsze, nie robi takiego wrażenia, jak inni opisują, a jednak jest tak, jak reszta mówi. Tak siedzę właśnie i patrzę na to wszystko, na ten cały mur, który się ciągnie, ciągnie, ciągnie i jeszcze naprawdę końca nie widać i on jest strasznie ogromny. To my tak naprawdę wiele razy narzekamy na przeróżne sytuacje, które się dzieją w naszym życiu, a To, jaki musieli włożyć trud ludzie, żeby to wybudować jeszcze w tamtych czasach, gdzie wszystko po prostu ręcznie trzeba było. Jeszcze tak ciężki teren do chodzenia, tak stromy. Szok. Po prostu jak nadludzka siła. To naprawdę daje bardzo dużo do refleksji i naprawdę daje, pozwoli zebrać sobie siłę do działania. Ta armata stoi tutaj już setki tysięcy lat. Non stop, słuchajcie, od początku, kiedy ją zamontowano. <laughs> Nie, tak serio, nie wiem. Znalazłem tą armatę, stwierdziłem, że będzie fajny materiał. Więc bardzo ciekawe. Pewnie może jest obsadzona od początku. Chociaż szczerze w to wątpię. Ale bądźmy takiej nadziei. To jest coś tak genialnego, tak wspaniałego na bank. Wiele razy już powiedziałem właśnie coś w tym stylu, ale no naprawdę. Tak naprawdę nie wiem, co mówić. To jest tak świetnie, tak pięknie, tak szokująco, że człowiek zapomina o calutkim Bożym świecie. A tutaj ma pani owocki, które smakują identycznie jak u nas, dekantyzowane tak samo. A tutaj mamy kasztany. Kasztany? Tak. No i ci przemili ludzie pokazali mi, jak je obierać. Słuchajcie, okazało się to dziecinnie proste, ponieważ wystarczy namoczyć te kasztany, zadrzeć skórkę widelcem i schodzi po prostu rewelacyjnie jednym pociągnięciem. Oczywiście nie wierząc w to wszystko, musiałem sam spróbować, jak to wychodzi. No i się dosiadłem.
Te panie najwyraźniej ćwiczyły ruch Michaela Jacksona na krześle. Ale jedna chyba się zorientowała, że on się pochylał do przodu i uciekła. I w końcu coś zjadłem, ale zapomniałem włączyć nagrywania, a były to pierożki wonton z mięsem. W smaku podobne jak u nas, ale pokażę wam, co piłem. Jest to napar z chryzantem. Na początku był on bardzo intensywny i ostry w smaku. Jak zdołałem delikatnie wypić już go, dolałem szybko wrzątku i wtedy był ten smak naprawdę zbalansowany, lekko słodki, no po prostu pycha.
Piesek.
A w tak chłodny dzień można było się również rozgrzać. Śmieszne będzie to montowanie. Jeśli podobał się Wam odcinek, zachęcam do zostawienia łapki w górę! A jeśli chcecie być informowani o kolejnych odcinkach, no to zachęcam do subskrypcji. Gdzieś tu, albo tu, tu, tu. No, oznaczę. Chyba tu. No, a jak chcecie po prostu poznać, czym aktualnie się zajmuję, gdzie jestem, to będą wrzucane foty na Face'a, na fanpage, szukając smaku i tak samo Instagrama. To i tyle.